Hejka, dzisiaj będzie taki film trochę informacyjny, trochę taka półteoria, czy coś w tym stylu. Cześć, Nocna Luna osiem siedem, level osiemnaście. Ma się tą moc. Taki temat filmu, jak widzieliście, e, jakie błędy popełnia teraz Turbo. Mi się wydaje, że zbyt proste i oczywiste, żeby to mówić, ale mogłabym o tym zrobić właśnie filmik, dlatego właśnie jest to filmik. Mam jeszcze w planach kilka innych teorii. No kliknij w tą rodzinę. Dlaczego to mi się tak nie ładuje? To też mi wkurza, to tak powoli, to tak powoli się wszystko ładuje. Połączę? A połączę. Magia. Oczywiście tak, w kranie nic nowego. Tradycyjnie nic nie mogę zrobić. To jest smutne, kiedy widzę moją siostrę. Tak, widzę osoby, inaczej widzę coraz więcej osób, tylko te osoby też mają błędy. I to jest w tym ciekawe. I w czym popełnia błąd Turbo? Ja wiem, że oni teraz mają problem z tą aktualizacją, jest wojna. Ja to rozumiem, ale kiedy oni chcą dodać następne kłopoty tak naprawdę, następne turne misty, nie wiem, nowe światy na wodnym, nowe cokolwiek. Dobra, no fajnie, no dodają nowe rzeczy, okej, ale no trzeba nad tym pracować, trzeba, trzeba, nie wiem, cały świat stworzyć, postać, zrobić do niej ruch, zrobić do niej skórki. Przepraszam za moją grupę, ale kontynuujmy. Trzeba po prostu zrobić wszystko od nowa. Wiecie, stworzyć całe te tekstury tego świata, wszystko tam, jakieś te najmniejsze dodatki, kwiatki, trawy, no w wodnym to będą, nie wiem, kamienie, stworzyć nowych wrogów, bo pewnie do wodnego dadzą. Nie jest tutaj, bo wątpię, żeby do oryginalnego dostali, ale Turbo nie naprawia błędów. Mojej dobrej znajomej usunięto kran. I to nie są żarty, Turbo usunął jej kran. Miała błąd, pokazywała mi zdjęcia. Ja wam tutaj, jak będę, jak, no jak mi się uda, to wam wyświetlę, jaki ona miała błąd, co ona nie widziała kranu. Ona była na serwerze Europa i kazało jej iść na Europę coś tam. I hello, to nie jest normalne. Więc Turbo, zamiast robić następnego Telwina, czy rekina, czy ośmiornicę, czy nową skórkę do Mysticsów, gdzie jest trochę pracy nad tym, żeby to wszystko zrobić, mógłby naprawić błędy. Ja wiem o tym, że jest ta wojna, oni tam, nie wiem, trudno im się pracuje, okej, ja to rozumiem, ale kiedy oni marnują czas na zrobienie nowej aktualizacji, mogliby tak naprawdę naprawić błędy.
Nic się nie stanie, że, nie wiem, dadzą trzy miesiące później nowego Terwina, czy rekina, czy nowy świat. Jest naprawdę wiele błędów, które powinni naprawić, a tego nie robią. Wolą dodać, dodawać nowe światy, nowe następne dziadostwa, zapychać bardziej pamięć w telefonie. No jak tak wolą, to niech się tak robią, no. Niech się później nie dziwią, że będzie mniej osób w to grało i będzie więcej złych opinii na ich temat. O innych grach zapomnieli w stu procentach. Błędów, a błędów, czyli zabicie jak w Toxim krowy, daje ci dwadzieścia leveli i sto tysięcy hajsu. Krótko mówiąc. I że ta krowa jest różowa i to jest chyba nienormalne. Tam ja nie wiem, co się tam stało. I no zamiast cokolwiek z tym zrobić, no wolą dodawać po prostu nowe rzeczy i zajmują się tylko jedną grą. A teraz tak naprawdę zajmują się tylko wodnym światem, plus dodają małe dodatki do oryginalnego, czyli następne misji, następne tam super ubrania i tym podobne. Powinni usiąść i naprawdę, nie wiem, no naprawić błędy, a nie dodawać kolejne cudowne rzeczy. To jest tylko moja opinia. Nie wiem, jak wy uważacie, bo jest coraz więcej osób, które, które mają błędy. Są tak różne błędy, że można wymieniać od A do Z. Są to mniejsze, są to większe, są to poważniejsze, mniej poważniejsze. No, dużo ich. Serio. Więc, no, naprawdę niefajne te o, tygrysi. No nie odchodź z kranu, proszę cię, no i po co? No przecież ja jestem w kranie. No jak bez sensu, ja jestem w kranie, tygrysi. A, literówka, kurde, jak ja tego nienawidzę. Ja mam przecież net, ja mam internet, przecież gram teraz na multi w tej chwili. Oczywiście, no nie może być słowa. Cenzura idzie. No tylko błąd mam. Tutaj w kranie, no super, nie ma w kranie. O, o, o. E, hello. E, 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 no, kumam. No, ok. Dobra. Ja inaczej na tym będę kończyć. Bo sobie chyba Anubisa zabijemy. Więc... Szkrawa na pewno, ale widzisz co... No gram teraz, ja w tej chwili gram i nagrywam. No gram z innymi błędami oczywiście, jakby się inaczej. W, no. W film...
No, tyle. Więc w tym momencie kończę film, więc to jest tylko moja opinia, co sobie o tym myślę, bo to jest naprawdę tragedia. Turbo powinien usiąść i naprawić błędy, a nie tworzyć po prostu nowych światów, czegokolwiek. Na razie to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Nie wiem, kiedy będzie, bo to zależy od WildCraft. Planuję kilka teorii, ale to wy będziecie wybierać, którą teorię chcecie. Będę robić głosowanie, ale to niedługo. A na razie do zobaczenia. Cześć.